Przy kawie zbożowej o skarbach. Dobry wieczór, moi widzowie. Jest noc. I jest zimno, bo jest, nie wiem, z minus dobrych kilka stopni. Natomiast mi jest ciepło, a nawet powiem gorąco po dzisiejszym morsowaniu. Zawsze takie odczucie mam, że mnie nosi i ciężko mi w domu wysiedzieć, jak już organizm dojdzie do siebie. Moje wieczorne y, myślenie nad kolejnym scenariuszem jednego z odcinków, który chciałbym stworzyć. Natomiast muszę to wszystko w głowie poukładać. Za bardzo mnie wszystko roz... że tak powiem, mam za bardzo myśli rozbiegane w domu. Wszystko mnie rozprasza. Musiałem się przenieść na dwór. A że jest noc, to pewno gdzieś będę kimał. Jeszcze nie wiem, czy w hamaku, czy w namiocie dachowym. Może przez ten. Poobserwuję jakieś beboki po nocy łażące. Zobaczymy. Na razie muszę się wyzerować lekko, wrzucić do ustawień fabrycznych i pomyśleć nad tym, jaki to materiał ciekawy chcę Wam stworzyć. Coraz ciekawsze warunki idą zimowe, a zima to też bardzo ciekawy czas na poszukiwania. Nigdy sezon się nie kończy. Każdy tak naprawdę miesiąc, każda pora roku, każda pogoda jest dobra w jakimś celu, aby, aby coś odkryć. Nawet ciężkie deszcze są fajne, bo wypłukują skarby, jak zresztą sami ostatnio widzieliście na odcinku i kiedyś na poprzednich odcinkach również. Zresztą sami dobrze wiecie, chociaż część z Was. Mm, dobra, to mam, to mam. Kawa zbożowa jest. Kamień ciepły, bo podgrzałem. Widzę, pieniek się ładnie, ładnie rozhajcował. To jest wysuszony mocno taki kołek sosnowy. Jest trochę lipny, bo się szybko pali i, i się cały obtegował, obdymił garnuszek. Ale mam jeszcze jeden taki zrobiony z kawałka brzozy. Zobaczymy, jak ten brzozowy sobie da radę. Nie mam niestety bukowych klocków w tym roku. W ogóle problem z opałem był. Już sobie dałem radę. Natomiast muszę skądś jakiś suchy klocek od kolegi przy, przyniosę bukowy i zrobię sobie taki z bukowego. Zobaczymy, jak bukowy długo pociągnie. No ten się już ponad, dobra, nie wiem, z godzinę się może tak hajcuje. Jeszcze fajne ognisko z niego będzie. No. O, teraz zaczęło jak wiat, wiać chłodnym wiatrem. A właściwie zimnym. No ale to i tak, tak nie taki wiatr, jaki ostatnio miałem okazję przeżyć. Musiałbym wam też taką e, e, fajną przygodę pokazać, jak ostatnio celem było wejście na Teide, jeden z najwyższych e, wulkanów, trzy tysiące sześćset metrów. I niewyobrażalnie silny wiatr, gdzie trzeba było kilkaset metrów drogi pokonać na kolanach w tak ciężkim wietrze. dwadzieścia osób chciało zdobyć Teide, bo doszły tam do góry. Szczyt znajdujący się w Hiszpanii, a dokładnie na Teneryfie, na wyspie Teneryfa. Niesamowita wyspa. Około dwudziestu różnych klimatów. Wyobraźcie sobie, mała wyspa, a dwadzieścia różnych klimatów. Może by mi się udało jakiś odcinek wam z tego zrobić. Niesamowity świat. Jeżeli ktoś lubi podróżować i oglądać niewyobrażalne zmiany obrazu, no to między innymi Teneryfa jest takim miejscem. Od bujnej roślinności, po przeogromne klify, po marsjański krajobraz, czy księżycowy. Na środku niewyobrażalnie wielki wulkan ze śpicem, na który trzeba wejść. Żeby tam piechotą wejść, około dziesięć godzin się idzie, najlepiej w nocy. O, woda się uwarzyła. Zresztą co wam będę gadał? Chyba wam będę musiał zrobić odcinek z wejścia na Teide. Każdemu polecam zdobyć Teide z samego dołu. Piechotą. Trzy osoby tylko weszły na szczyt. Reszta zrezygnowała dwieście metrów przed samym zdobyciem, ale nie dziwię się, bo rzeczywiście jak ktoś nie widział, jak w górach potrafi wiać wiatr tak silny, że miota człowiekiem, to rzeczywiście ktoś mógł zrezygnować, nie, nie rozumiejąc, że w górach niestety czasami tak bywa. Udało mi się kogoś też nakłonić na wejście na Teide. Gratulacje, osobo. Pięknie się uwarzyło.
Dobra, trzeba coś podziubać. Burgera już ogarnąłem, także chipsy, sera. Tak, taka ciekawostka. Ostatnio jadłem te ryżowe. No to te ryżowe naprawdę barbecue zrobiły robotę. Bardzo dobre. Jadłem ją, jadłem je z ekipą, którą materiał robiliśmy. Nie było co zjeść, więc wyciągnąłem co tam miałem. Bardzo smakowały. Jak lubicie sery różnego rodzaju, to naprawdę dobre. Trzeba spuścić sobie jakiegoś dobrego audiobooka i pomyśleć. Co ja sobie tu w audiotece ostatnio nie skończyłem słuchać. Akwarium. Bardzo dobra książka. Wiktora Suworowa. Ale już skończyłem. Projekt Hail Mary. To już jest w ogóle wybitne. Jak wam się podobał film Marsjanin, a przede wszystkim książka, no to koniecznie Hail Mary. Hail Mary. Jeżeli lubicie świat mm, taki science fiction, jeżeli lubicie podróże w kosmos, genialne, naprawdę projekt Hail Mary zrobił mi, że tak powiem, tydzień. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś opowieści partyzanta. Coś tu puścimy. O, przez przypadek otwarłem. Przypuśćmy, że w ręce kapelana walczącego o przetrwanie oddziału partyzantów przypadkiem wpada Grimoire. Księga zaklęć. Dodajmy działająca. Dalej jest tylko lepiej. <laughs> Trwa druga wojna światowa. Kulminacja chaosu, terroru i szaleństwa. Gdzieś na wschodzie Polski niewielki oddział partyzantów z zaciekłą determinacją broni swojego kraju przed najeźdźcami. Giną kolejni żołnierze, oddział powoli się wykrwawia. Co tu jeszcze jest? Ta historia chwyta za gardło na pierwszej stronie i nie odpuszcza do ostatniego zdania. Posłuchajmy na próbę.
Wydawnictwo Fabryka Słów przedstawia Krzysztof Haladyn. Ostatnie namaszczenie. Czyta Mariusz Bonaszewski. Produkcja Audioteka.
Justum enim est bellum quibus necessarium et pia arma, ubi nulla nisi in armis spes est. Sprawiedliwą bowiem jest wojna dla tych, dla których jest konieczna. I błogosławiony jest oręż, jeśli tylko w nim cała spoczywa nadzieja. Tytus Liwiusz.
Przy yerbie o skarbach. Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie. Witam was serdecznie w ten mroźny dzień. No, trochę zmarzłem w nocy, ale to wam potem opowiem. Co będę robił, też wam zaraz opowiem. Od razu ruszam, bo mam mało czasu. A wyznaczyłem sobie ciekawy cel dzisiaj. Związany z pierwszą wojną światową, ale żeby to zrealizować, najpierw się muszę tam dostać. A trochę mam marszu przed sobą. Dobra, zbieram się i opowiem wam wszystko co jak w czasie drogi. No i tak, e, jaki mam cel? Przyjechałem z powrotem w rejon okopów e, pierwszowojennych, przez które ostatnio przechodziłem. Okazało się, że te okopy są bardzo ciekawe. Nie są jakoś specjalnie zaśmiecone. No, w paru miejscach są jakieś tam wysypiska, ale udało się trafić ciekawe rzeczy. Znaczy dla mnie ciekawe, to znaczy łuski oraz łódki, które świadczyły o tym, że coś tam się działo, a łuski były pruskie. O tyle ciekawe. Pamiętacie, tam wtedy trafiałem jakieś tam śmieci, jakieś takie rzeczy w jednym z odcinków poprzednich. Teraz postanowiłem przyjechać z kumplami, znaczy teraz, przedwczoraj. Pochodziliśmy, z tego materiału nie ma, natomiast kręciłem sobie tam jakieś sygnały, aby zobaczyć, co mi jeszcze wyjdzie i uwaga, udało mi się coś ciekawego znaleźć. Tu jakiś kolorek wyskoczył. Kulka to nie jest. To jest to. Kapsel? Nie kapsel. Bo kapsel? Co to jest? Co to jest? Kurde, już mi się ciepło. Co to jest? To jest aluminium. Jakiś znaczek. Kurde. Czekajcie. Przez chwilę myślałem, że to jest jakaś stara moneta. Jakiś grosz praski. Ale już czułem, że to jest le- leciutkie aluminium. No ale zaczyna to wyglądać coraz ciekawiej. Poczyścimy to szczotkiem.
Ty, mam ten. Blachę. I R, Infantry Regiment.
Niemiecka?
Tak.
O kurde, cała czy łamana?
Y, aluminiowa cała. Tylko jest bardzo mocno sfatygowana. Znalazłem nieśmiertelnik. Znalazłem nieśmiertelnik pierwszowojenny, niemiecki. Postanowiłem zadzwonić do Piotra i zapytać go o to. I to jest nieśmiertelnik wczesnego wzoru, niemiecki. Ciekawe jest to, bo w tych okopach, według wszystkich e, zebranych informacji, e, siedziała Landwehra. Piechota, e, dywizja piechoty Landwehry, a nieśmiertelnik jest oddziałów regularnych. Także co on tam robił? Nie wiadomo. Ciężko będzie. Może ktoś tam, nie wiem, Piotr chyba musiałby mi więcej wytłumaczyć, aby wam bez jakiejś tutaj naciąganej historii to opowiedzieć. Czyli jest temat. Są okopy pierwszowojenne, w których są łuski niemieckie, są łódki, czyli gdzieś do czegoś strzelano, a las ogólnie jest bardzo czysty w okolicy. I moim celem dzisiaj jest połażenie w rejonie okopów, aby zobaczyć, czy nie znajdę jakiegoś miejsca właśnie, z którego strzelano do tych żołnierzy w tym okopie pruskim. Czy mi się to uda? Nie wiem. Mroźna pogoda, powiem wam, e, trochę zmarzłem w nocy. Spałem w namiocie dachowym na łące. Miałem tam taką mikrofarelkę, ale nie zdała egzaminu. Jej ilość energii, którą e, było, było potrzeba, żeby to zagrzać, na pewno nie dała ta fareleczka mała. Muszę inną uruchomić. Mam jeszcze jedną. E, i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ta się nie nadaje na pewno do zagrzania namiotu szmacianego, ponieważ temperatura nawet o jeden stopień nie wzrosła. Było tam z minus cztery, z minus pięć. Także zimno było. Dobra, zobaczymy, co ja tutaj znajdę. To zaczynamy. Dobra, i tutaj zaczynam poszukiwania. Zobaczymy, czy znajdę cokolwiek innego niż te niemieckie rzeczy. Do kogo oni strzelano? Trzeba połazić po lesie. No na razie w tym lesie trafiłem bardzo ładny, bardzo ładną szklankę. Jak się okazało, z bardzo rzadkiego szrapnela sto siedem milimetrów carskiego. Jak już się dowiedziałem, na całą armię było około osiemdziesięciu armat, więc jest to naprawdę duża rzadkość. sto siedem milimetrów carski. Chyba też z Piotrem będę musiał na ten temat pogadać. Dobra, to mam, to mam, wszystko mam. Do dzieła.
Dobra. No to co? E, czas start. Tu ledwo co widać jakieś zagłębienia. No i one będą moim celem. Powinienem mieć słuchawki, aby tutaj jednak słyszeć wszystko głęboko. No ale cóż, chcę, żebyście też trochę usłyszeli. Zobaczymy. Bez słuchawek szukanie bardzo głębokich sygnałów troszkę jest słabe, no ale... Dobra, to jeszcze tylko sobie kontrolę zrobię, czy mam na pewno, bo mam niską częstotliwość. Czy statyka jest taka, no właśnie, za szybka jest. Trzeba bardzo obniżyć S A T i filtry gruntu obniżyć, żeby szukać głęboko. No są jakieś zagłębienia. Dobra, pierwszy sygnał. Mało fajny. Dobra. Gwoździe. Ale zobaczcie, ile jest liści, które, nie wiem, przez ostatnie dwa trzy lata spadły. A co dopiero te wszystkie liście, które tutaj spadały przez te sto lat. A tym sygnałem było co? Jakieś żelastwo małe. Kawałek garnka żeliwnego. No już powiem wam, trochę tych kawałków głęboko w okopach trafiłem. No sporo tych łusek. Wszystko pierwsza wojna. Proszę bardzo. Skompletowana z jednego miejsca.
Jakie żelastwo? Kawałek garnka? Czy jeszcze nie kawałek garnka? Chyba kawałek garnka niestety. Kawałek garnka. Naprawdę fajnie się chodzi, bo czyste okopy. Która to godzina? czternasta piętnaście. Zachód słońca za godzinę. Szkoda. Za półtora godziny. No. A i tak tak będzie lipa ze światłem. Pytanie, czy zostanę w nocy, czy nie zostanę w nocy? Tego jeszcze nie wiem. S S jedenaście dziesięć. Zaraz sprawdzimy w oznakowaniu amunicji pierwszowojennej, który to jest rocznik, która to jest partia, a właściwie miesiąc. I co oznaczają symbole S i S. Też pierwsza wojna. Dobra, idę na spacer na drugą stronę lasu, zobaczymy. I jeszcze na koniec dnia pod skały przylazłem. Połazić po skałach. Plecak na bok. Statyka na fula. I połazimy. Było tu trochę liści posypanych. Teraz tu jest sygnał. Obawiam się, że to jest zrzucone przez kogoś. Obecnie. I to się liściami zasypało, bo za mocny sygnał. To jest łuska. Ale łuska jest jaka? Co to jest za łuska? Czekajcie. Co to za łuska?
No to trafiłem e, jakąś rzadszą łuskę. To już jest jakiś... Tak jest, to jest coś rzadszego. E, to na pewno jest bardzo rzadka łuska. Już wam pokazuję dlaczego. Zobaczcie sobie zdjęcie. Bardzo ładny stan. No to taką tą łuskę sobie zabiorę, bo jest fajna. Trzeba ją odłożyć na bok. U góry W i cała data tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery i na dole ładny orzeł. Centrum Detektorysty na w w w kropka sklep kropka underground passion kropka p l. Serdecznie zapraszam. Artur Trącik, Saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.